Siemanko, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku z Toilet Tower Defense i słuchajcie, dzisiaj mamy potężny update'cik z Printer Crate'em, Astro Large TV Manem, Clan Questy w ogóle są, ale aktualnie klany nie działają z tego, co widziałem, Drill Event Pass i Ultra Drill Crate. Słuchajcie, te drille będą, widzowie, naprawdę mega mocnym eventem. Mamy oczywiście też do kupienia nowy sklep w ogóle mamy, patrzcie, jak to wygląda. Printer Crate'a i to jest farma. Zobaczcie, w końcu będzie farma równa Sancie TV, więc nie tylko Santa TV będzie używany, w końcu też drukarki go zastąpią, tym bardziej, że jak traficie Titana, na którego jest aż 1%, to jest naprawdę mega dużo, to macie farmę 3,5 tysiąca dolarów na rundę, nie?
A sponsorem odcineczka jest już długo funkcjonująca strona BloxBoom, na której możesz kupić przedmiot lub jednostkę w grze, która Cię interesuje. Jest tutaj Toilet Tower Defense, Adopt Me, Pet Simulator oraz wiele więcej. Jedyne, co wystarczy zrobić, to zalogować się na stronce, wybrać przedmiot, który Cię interesuje, dodać go do koszyka i zapłacić. Pamiętaj, by wpisać kod MEREZ, aby otrzymać aż 10% zniżki na wszystkie zakupy. Opcji jest wiele, bo można płacić PayPalem, kartą oraz Blikiem. Blik dostępny jest w wyborze TazaPay. Każde zamówienie dostarcza bot, więc po opłaceniu zamówienia wystarczy dodać go do znajomych i dołączyć do niego, by mógł wysłać trade'a z przedmiotem, który kupiliście, i gotowe. Jeśli coś pójdzie nie tak, pamiętajcie, że jest support 24/7 na stronce i na pewno wam pomogą, gwarancja przedmiotu albo zwrot pieniędzy.
To jest naprawdę giga dużo, także moim zdaniem ten printer crate, ja sobie poczekam, kupię za gemę tego Titana i tyle, bo no mogę go wylosować, albo ewentualnie, wiecie co, zrobimy sobie taki opening crate'ów, nie w tym odcinku oczywiście, ale zrobimy sobie opening printer crate'a i zdobędziemy takiego Titana. Nie jest to jakieś trudne, no bo 1% na niego to jest naprawdę dużo. Prócz tego mamy Drill Woman i słuchajcie, Drill Woman normalnie potężna 110k dipsa jakiegoś, tu 90k dipsa Astro Large TV Man, czyli on jest ekskluzywem, nie godly, ok? Ma AOE plus Splash, to jest bardzo mocne połączenie, więc tutaj wygląda to mega, mega potężnie. Tu też ich mamy, tutaj klan, tutaj jakieś rzeczy. Dobra, widzowie, pora na Drill Event. Właśnie na to czekaliśmy, także zostawcie łapeczkę w górę, suba z dzwonem oczywiście na kanale i słuchajcie, wbijajcie też na mój drugi kanał, na którym też będę odcineczki z TTD wrzucał, bo jest tego naprawdę dużo, więc na razie mamy Easy Drill Mode. Zobaczymy, jak to działa. Dwa razy drille, kupujemy to od razu za Robuxy, nie? Tutaj akurat wydam Robuxy, no bo jeżeli mamy dwa razy więcej drilli, to dla mnie jak najbardziej ok. Dobra, nie wiem, czy trzeba się przelogowywać, ale raczej chyba nie. W każdym razie, słuchajcie, mamy tutaj coś takiego jak Drill Event Pass na tym świecie, w ogóle taki oto świat potężny i na tym świecie macie tego pasika i macie Ultra Drill Crate, czyli ten Ultra Drill Crate, Assassin Drillman, słuchajcie, 1%, 99% Large Drillman i mamy Upgraded Titan Drill Dragon, normalnie, tutaj potężny dragon, który jest lepszy od naszego Upgraded Titana Drillmana, tak mi się wydaje, bo ma obszarówkę, słuchajcie, obszarówkę, która bije 220 tysięcy. To jest naprawdę tak potężny ultimate, że każdy będzie chciał go mieć. To wam mogę powiedzieć już od razu, że każdy będzie chciał go tutaj ogarnąć. Ja sobie odpalam oczywiście buścika, ile tylko się da i lecimy na mapkę, widzowie. Lecimy na mapkę, mamy też misję, pokonać toalety, wygrać, grać 30 minut, open 1 Ultra Drill Crate, ok.
10 drill crate'ów, tutaj mamy oczywiście ultra drill crate'y w tym pasie i słuchajcie, prócz tego mamy też bonusy, znaczy boosty, mamy też tutaj drill helicopter i na końcu scientist drillmana. Jest tego naprawdę mega dużo, słuchajcie, nowe postacie ekskluzywne, oczywiście będziemy to testowali wszystko na nagraniach i co ciekawe, na tym evencie, słuchajcie, nie możemy używać niczego, co mamy na normalnym świecie, na Drill Worldzie, więc ogólnie możemy grać tylko Drillmanami. Także zagramy tym basiciem, zobaczymy, jak to pójdzie. To jest dosłownie coś mega nowego. Jeżeli chodzi o summon, to patrzcie, Drill Crate i tu mamy Drillmana, Upgraded Refined Drillmana, Layered Drillmana, jakiegoś Dark Drillmana, Armored Drillmana, no i szefa Drillmana. Patrzcie te obrażenia, 2 miliony HP coś spawnuje, co prawda cooldown 40 sekund, można zmniejszyć DJ-em, ale wiecie, no jednak. Już jeden jest w ogóle, ktoś go zdobył, co jest w ogóle, jaki farciarz. Armored Drillman, też jakieś potężne obrażenia, tutaj mamy jakiś piercing, epic, rare, no naprawdę jest tego dużo. Dobra widzowie, wystarczy, chyba że polecimy od razu, zagramy. Oczywiście te postacie też przetestuję, czy to na drugim kanale, czy na tym. Printer Crate'a też będzie opening na pewno, bo słuchajcie, mega dobrze to wygląda. Ja muszę koniecznie, nawet teraz otworzymy 3, bo ten odcinek jest taki, wiecie, ze wszystkiego naraz, bo sprawdzamy, co dopiero wbiło do giereczki, w sensie co mamy w update'cie tak totalnie, a później będziemy już bardziej tak tematycznie. Na obu kanałach też, wiecie, na tamtym bardziej FNAF TD, ale też TTD może się pojawić. Jakby jeden i drugi kanał jest od Robloxa, nie? Więc ja tak właśnie to robię, że mamy dwa kanały do Robloxika. No i dobra, Printer Crate i zobaczmy, co nam wypadnie. Jak nam wypadnie Titan, no to byłoby totalnie, totalnie to szalone. No niestety, widzowie, Printerman i Dark Printerman, czyli mamy dwa ekskluzywy nowe, które oczywiście, no wiadomo, mamy tutaj jakby 300 farmy, tutaj 600, nie mogę? Mogę używać, okej. Czyli możemy używać tego, a Santy nie mogę. Ej, patrzcie, Drillmani, znaczy Drill World jest też możliwe, żeby używać tutaj Printer Crate'a, okej, to naprawdę jest spoko. Weźmy Dark Printermana i zwykłego też. Ej, zagrajmy oba i sprawdzimy, jak sobie tutaj farmę ogarniają, nie? Bo wiadomo, ja będę tutaj zbierał na Large Printermana, żeby mieć 2000 jak Santa, albo Titana, który daje 3,5 tysiąca, to jest chore, nie? Ale dobra, lecimy na Drill World. Widzowie, no nie mamy nic innego jak farmy i zwykłego basicowego Drillmana. Zobaczmy, czy dam sobie radę, ale ładna tutaj graficzka, nie? Taki Drill Dragon. Titan Drillman, ale, znaczy upgraded Titan Drillman, ale jako smok, nie? Jako taki dragon potężny. No nowe tutaj, wiecie, nowa ewolucja, nawet bym tak to nazwał. Dobra, zobaczmy, czy w ogóle się wczyta ta mapka, bo na początku ta gra często ma problemy, że czegoś nie wczytuje, że coś nie działa, albo się gra i nie da się przejść mapy. Też coś takiego było. No to jest to słabe, ale niestety, widzowie, tak też bywa. Na razie wygląda na to, że chyba zadziała. Mamy Drillmana, on jest basicowy, co ile on bije? Co sekundę, dobra. Gdzie oni idą? Tutaj idą. No to tak, to dajmy może Printermana. Ej, dajmy razy dwa Printermana, nie? Nie wiem, jak to tutaj działa. Ej, to daje... Nie, nie gadaj. Normalnie, patrzcie, nie dość, że jednego stuna przyjmuje, to jeszcze chłop co sekundy, dosłownie odlicza sekundy, kiedy da nam pieniądze. Czyli tak, czyli teraz można grać tymi farmami, tymi drukarkami tak, że nie trzeba autoskipować, żeby dostać pieniędzy. Patrzcie to, autoskipnę i nie dostaję pieniędzy. Ja dostaję te pieniądze wtedy, kiedy oni to wydrukują, nie? Że tak powiem. Czyli ogólnie, patrzcie, 4, 3, 2, 1 i będzie kasa, będzie kasa, dobra, będzie kasa czy nie będzie? Jest, normalnie, stówkę mamy i kolejną stówkę i dają te pieniądze. Ej, dobra, to wygląda naprawdę świetnie, nie? To już, widzowie, będzie mega dobre. Naprawdę, dobra, dajmy Drillmana, naszego basicowego. Nie jest to nic dużego, ale wiecie, no zawsze coś, nie? Nie wiem, ile mogę ich postawić w ogóle, ale to jest nowy tryb, nowy typ farmy, dosłownie. Mamy możliwość teraz stawiania farmy tak, że ona robi nam kaskę, wiecie, co te kilkadziesiąt sekund tak naprawdę. No powiem wam, że tego się nie spodziewałem, naprawdę. Myślałem, że to będzie kolejna farma, że autoskip i daje nam pieniądze, ale nie, to jest zupełnie, zupełnie coś nowego. Dajmy Dark Printermana, okej, to też działa. Ej, czy ja mam jakieś nieskończone, znaczy nieskończoną możliwość stawiania tych printermenów? Jeżeli tak, to troszkę jest to dziwne. Ewentualnie czterech można, zobaczmy, tak zgaduję, że czterech, uwaga. Tak, czterech, dobra. I tutaj jeszcze mamy tego ziomeczka, to postawmy kolejnego. Nie, nie mogę, czyli tylko jeden, a nie, bo pięć, bo można pięć farm, a ogólnie cztery maksymalnie jednego typu, czyli tego printermana. To na Dark Printermana zmienię, wiadomo. Dobra, dajmy tego Drillmana tutaj. Toilet Escape, dobra, musimy uważać, żeby nie przegrać. Tysiaczka mamy 600, wiecie co? Ja bym tutaj usunął jednego, tego, który ma najwięcej czasu, czyli ten, i zmienił go na Dark Printermana. Proszę bardzo, on nie w tą stronę, ale dobra, nieważne. No jest w inną stronę, ale czy to ma jakieś znaczenie? No nie za bardzo. Powiem wam tak, teraz to jestem w gigaszoku, bo te drukarki pewnie też można używać tych drukarek na normalnym świecie, czyli jakbyśmy grali Endlessa, to możemy grać postaciami, które no, drukują pieniądze w czasie. To nie jest tak, że musimy autoskipa walnąć, żeby dostać pieniądze, tylko one w czasie to drukują. Mega fajne, bardzo takie, no, przemyślane. Mi się wydaje, że to jest naprawdę spoko sprawa. Dobra, Drillmana drugi poziom dajemy i mamy 4,5 tysiąca obrażeń, 25 range'a i widzowie bijemy co sekundę. Zobaczmy, co z tego będzie. Oczywiście ulepszymy też drukarki, bo czemu nie? I dosłownie, no, autoskipa teraz nie trzeba, wiecie, tak używać aż tak dużo. Nawet się nie opłaca tak dużo używać. 1500, ok. Czyli 1500 musimy wbić i będzie lepiej. No to dajmy tego Dark Printermana. To ogólnie się nie opłaca brać tego, tylko po prostu od razu tego Dark ziomeczka wstawić, nie? No to to wiadomo. Więc tutaj poprzerabiam to, widzowie, mamy piątkę i maksymalnie można piątkę oczywiście, tak samo piątkę printermenów. Ok, czyli pięciu printermenów, pięciu dark printermenów albo tego large'a. Ciekawe jak large'a, nie? Czy large'a też można pięciu? I czy Titana można pięciu, bo Titan 3,5 tysiąca daje, to wydaje mi się, że tam będzie jakiś limit typu 3 albo 2, no bo jakby było można, widzowie, normalnie piątkę takich Titanów farmy, no to powiem wam, że to grubo wygląda, nie? To będzie grube. Okej, i teraz tak, ulepszyłem go przed tym, jak miał mi dać pieniądze i jak zdążycie go ulepszyć przed czasem, o tutaj, to da wam więcej, nie? Ej, to mega fajnie działa, naprawdę. Bardzo mi się podoba ten system, że mamy teraz takie, wiecie, że musimy normalnie, dobra, tego duala tutaj walniemy.
Że musimy normalnie nie autoskipować, tylko musimy tak grać, żeby... Znaczy ja będę i tak autoskipował, żeby szybciej przejść tą mapę, ale ogólnie no zobaczcie, że normalnie sobie gramy i one cały czas drukują pieniądze, ci printermeni. Aż mi brakuje słów, nie? Naprawdę, printermeni bardzo ładnie tu ogarniają, po 250 dostajemy, no ładnie, ładnie, trzeba dużo kaski tutaj zdrukować i będzie ok. Aktualnie, jak widzicie, no idzie nam całkiem nieźle, no tutaj nie ma na co tak naprawdę narzekać, idzie naprawdę, naprawdę spoko. Powinniśmy dać radę. Ja bym nawet go ulepszył za 1500, żeby mieć już takie totalnie, wiecie, ładne granko. Ale dobra, dajmy jeszcze temu tutaj boosta, okej. Ciekaw jestem, czy jak dostają stuna, to czy wtedy drukują, czy się zatrzymują, nie? Bo tego na przykład w normalnych farmach, jak zautoskipujemy, jest nowa fala, to i tak dostawaliśmy pieniądze, nawet jeżeli byli zestunowani. Jak będzie teraz? Tego jestem ciekaw, naprawdę. Tutaj jestem ciekaw, jak to wygląda. Czy jak dostaną stuny, bo widać, że mają tutaj możliwość odbicia stuna. Mają odbicie stuna, także wydaje mi się, że muszą go odbijać, bo jak go nie odbiją, to mogą być no, bezużyteczni, że wtedy nie odlicza czasu. Zobaczymy. Nie jestem jeszcze tego pewien, ale sobie to na pewno sprawdzimy. Co tu się w ogóle dzieje, nie? To jest zupełnie jakbym nagle w inną gierkę grał. Totalnie. Czyli mamy, widzowie, dosłownie nowego Ultimate'a, mamy Drillmanów, czyli coś zupełnie nowego, bo zawsze jak były te eventy, to wiecie, to było mniej więcej tak samo, że szło się na mapkę, grało się postaciami, które już się miało, a tutaj można grać tylko Printermanami albo Drillmanami, no bo generalnie wiecie, one są w krejcie nowym i to są farmy, których możemy używać. Ja tutaj Dark Printermana używam, ten Printerman zwykły był tylko do przetestowania, nie? Można postawić 5, a z tego co wiem, bo już przeczytałem, to Titana można postawić tego Titana drukarkę tylko 2 razy, ale dodatkowo, wiecie, bo on daje bardzo dużo hajsu, ale dodatkowo on też bije splash damage, co jakiś czas rzuca jakimś tam, nawet nie wiem czym dokładnie, chyba jakby tuszem do drukarki i wiecie, splasha bije. Także taka farma aggressive totalnie, nie? I czy ten odlicza na stunie? Odlicza, okej. Czyli one nie dość, że... To jest dobre, bo wiecie, a czemu jak daję na czwarty poziom, to mam 600 extra income i jak daję na piąty, to wydaję 3000 po nic, bo i tak nie ma nic tu dodatkowego. Patrzcie to, widzicie to? To jest mega dziwne. Ja się nie wiem, czy to coś daje, chyba nic to tego nie daje, bo zobaczmy, czy na przykład czas się zmniejszył, nie? Bo było 30 sekund, uwaga, 19. Ej, okej, to może faktycznie się... I 30, okej, czyli ostatni poziom piąty daje szybszą po prostu odnowę tego hajsu. Zamiast 30 sekund, czyli pół minuty, mamy 20 sekund. No to powiem wam, że to naprawdę bardzo fajnie, nie? Dobrze to siedzi. Ej, super, naprawdę. Powiem wam, że będzie trzeba przywyknąć, bo też nie wiem, znaczy nie wiem. No dziwnie się czuję tak grając w tą grę, gdzie farma produkuje pieniądze w trakcie meczu, w sensie w trakcie danej rundy, a nie, że czekam, wiecie, na autoskipa i autoskip i dostaję pieniądze. Mega dziwne, naprawdę, dziwne uczucie. Mamy tego Toilet Escape'a, no gramy easy, nie? Więc wydaje mi się, że na luziku to wygramy. Nie powinno być problemu. Mamy boosty oczywiście na drilla, mamy drill boosta ogólnie, także powinno być spoko. Fajnie to rozegrane, więc mam nadzieję, że to nam po prostu wyjdzie, nie? Tutaj aktualnie drillmenów trzeba postawić więcej, no bo jak widać troszkę obrywamy, nie? Tutaj naprawdę będzie trzeba tego mega dużo dać, bo mamy tylko tego basica, no na początku nie mamy drillów, nie? No moglibyśmy kupić za Robuxy, ale widzowie, no co to za granie w nową mapę, w nowy event, gdzie kupujecie wszystko za Robuxy? Nie, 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 to tak nie będzie, ja tak nie kupuję. Kiedyś może bym kupił, ale teraz w ogóle bym tak nie kupił, bo wiecie, no chcę po prostu zrobić sobie sam te drille i poprzywoływać, wiecie, tam posamonować, także fajnie by było to zrobić samemu. No i dobra, jak to wygląda? Mamy tutaj armię wiertarek, dosłownie, armię drillów, tak. I teraz tak, weźmy sobie ziomka tutaj, 1500, dobra, bij ziomeczku. I fajnie by było w sumie przyspieszyć każdego Dark Printermana. Najlepiej to by było mieć tego Large'a, co daje 2000, no ale niestety widzowie, nie poszczęściło się, no nie oddało nam, nie mam niestety tych lepszych Printermanów, ale jak już tylko zdobędę, to na pewno przetestuję, zobaczymy, co tam potrafią, co potrafi przede wszystkim Titan, więc na pewno będzie, widzowie, testowane i na pewno wam to też nagram, nie? Zobaczymy sobie to razem, zobaczymy, jak to działa, czy warto w ogóle zdobywać jakiegoś Titana, Printermana. Nie jest trudny, bo tak jak mówiłem, 1%, widzowie, to jest bardzo dużo, nie? Jak macie 1% szans na postać, to jest naprawdę dużo w krejcie. To nie jest malutko, to jest bardzo, bardzo dużo, więc tutaj w ogóle bym nie narzekał. Mega fajne procenty, no na Ultimate'a wiadomo, że będzie mega trudno, no ale wydaje mi się, że tego Ultimate'a, widzowie, ja na niego się pokuszę, nie? Spróbuję go zdobyć, to na pewno. Że będę chciał gdzieś go tam kiedyś, nie mówię, że jakoś mega długo, ale może w miesiąc zdobyć, wiecie, tak troszkę porobić na niego, no zobaczymy, zobaczymy. Ale na pewno będę próbował zdobyć tego Ultimate'a, jeżeli nie na tym evencie, to na pewno po evencie, po prostu przehandlować, nie? No można różnie to tutaj poszukać, porobić, także zobaczymy. Jakiś biznesplan będzie na pewno. Zobaczymy, ile w ogóle tutaj mamy wave'ów, bo tak naprawdę chyba na początku jest 30, jeżeli dobrze pamiętam, bo miało być coś takiego, że najpierw będzie easy, ten easy mode teraz gram jako pierwszy i będę miał teraz, wiecie, takie granko, że gram 30 wave'ów, później 40 i chyba 50, jakoś tak to mówił Telanthric. Nie pamiętam dokładnie, zobaczymy, bo mogę się mylić, nie? Oczywiście teraz dorzucimy też Drillmana, bo już w sumie nam pieniądze są niepotrzebne, no bo tak naprawdę po co, nie? Możemy tutaj nawalać. Airplane Toilet rozwalony, Dark Printerman kolejny. Dobra, stawiamy i teraz, widzowie, no już nie jest nam farma potrzebna. Jak ją sprzedajemy, też dostajemy mega dużo pieniędzy, także naprawdę, no super, to jest super zrobione. Przede wszystkim fajnie zrobione, że te, jakby wiecie, to jest nowy typ farmy i to mnie jara, że to jest dosłownie w inny sposób porobione. Ej, Magnet Toilet jest bossem, czyżby to faktycznie było 30 wave'ów, tak jak mówię? Ej, chyba tak będzie, wiecie?
Okej, mamy to, czyli 100 tych drill, no nie wiem, no drill coinów po prostu. <laughs> Clan coiny 20, okej. To lecimy i teraz w tym momencie powinienem móc chyba summonować chociaż jednego ziomeczka. Może nam się coś poszczęści, ewentualnie dostaniemy basica. Jak dostaniemy basica, to będzie troszkę kupa, nie? To tak naprawdę nic nie będziemy mieli. Okej, coś się ładuje. Powiem wam tak, no ogólnie zawsze na początku jest mega dużo takich błędów, także ja jestem gotowy, że wiecie, to tak średnio będzie działało, ale mam nadzieję, że jakoś tutaj się uda. Okej, questy. I teraz tak, szybciutko ready bierzemy. I co to tam nam wypadło w ogóle? No nic takiego. Dobra, no przejdźmy sobie na mapkę. Tutaj wiadomo, Printermanów widzowie ogarnę gemy i zrobimy sobie opening na odcinku, żeby zdobyć tego nowego Titana Printermana. I chyba nawet w kolejnym odcinku na drugi kanał dzisiaj wrzucę odcinek, gdzie zdobywamy Titana Printermana. Dlaczego? Bo chciałbym, widzowie, mieć już najlepszą farmę w grze. 3,5 tysiąca, to jest naprawdę dużo. Nawet ten large printer już będzie dobry, bo tutaj to wiadomo, taka średniawa. Do tego do przetestowania dwa nowe ekskluzywy, więc tego jest naprawdę mega dużo. Już nie mówię, wiecie, nie mówię o tym, że mamy tutaj cały świat drillmanów do zrobienia i to naprawdę fajnie wygląda. Jak tutaj mamy, okej, misje porobione ładnie. Czy ja sklejmuję tę misję? O, chyba widzowie, to mamy pierwszy błąd. Mamy pierwszego buga, nie można, jak tak patrzę, tak, nie można sklejmować i nie można tak naprawdę, znaczy nie można nawet zarabiać tych drillów, bo okej, miałem 50 na buście stówkę, ale patrzcie, nic mi nie wbiło do pasa, czyli mamy 0 expa, a tak naprawdę nabiłem pierwszego expa. Mamy easy mode dalej, nie wiem, ile to trwa i jak to wygląda, ale chyba troszkę jest to zbugowane. Mam 50 drillów w ogóle, ej halo, nie no dobra, to jednak nie dostałem dobrze, bo miałem dostać stówę, bo mam boosta odpalonego, a dostałem 50, nie no widzowie, ale scam, nie? Naprawdę, początek tych eventów zawsze tak wygląda. Mi się <laughs> wydaje, że muszę poczekać i wtedy ogarniamy dalej, wiecie, bo takie granie na błędach bez sensu. Kolejny odcineczek zdobywanie Titana Printera i później ogarniemy wbijanie tych drillów, bo no jeżeli teraz nie mogę ich wbić dobrze, mam boosta, a nie dostaję stówy, tylko 50 i nie nabija się event pass, to nie ma sensu grać. Musimy czekać na małego fixa i jak już to ogarną, to będzie można grać. Także tak to niestety wygląda. Ale ogólnie evencik bardzo, ale to bardzo fajny.